Dzień dobry, z tej strony Wilku, a ja witam Was w moim kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy w Might and Magic Heroes siedem. Zagrajmy z Wilkiem, zagrajmy w najnowszą odsłonę Heroesów i w ogóle zagrajmy. Ja tak przy okazji dopiero co wróciłem z Poznań Game Arena. Bawiłem się tam setnie, spotkałem się z ludźmi z Techlandu, widziałem premierę W R C pięć, rozmawiałem o dodatku Dying Light, to tak w ramach i szybkiego wtrętu, co tam robiłem. Zobaczyłem Jujubik, taką firmę, która wypuści w przyszłym roku taki świetny tytuł, polecam wam, Kursk. Warto poglądać sobie trailery. Arcyciekawy moim zdaniem tytuł. Będzie również i niedługo zapowiedziana twórca i, przepraszam, gra twórców Kolata, czyli Seven, R P G postapokaliptyczny. Ale dobrze, przejdźmy w tym momencie jednak do, do Heroesów, bo tak się zagadałem, bo jestem jeszcze cały czas pod wrażeniem tych olbrzymich, największych absolutnie w Polsce targów. I lećmy dalej naszym Łyslotem, który gdzieś tutaj stara się dostać do matki Azbet. Mam już tutaj ten talizman, który otwiera pieczęć Arkata. I dowiedzmy się, co ta niecna kobieta robi. Otworzyliśmy pieczęć, weźmy, pozbierajmy, co jest do pozbierania, a mianowicie rudę. <laughs> Aczkolwiek już tutaj nie ma zbytniej potrzeby, żeby zbytnio zbierać. Co my tutaj mamy? Trywialne, dobra, to sieknijmy go jeszcze. Szybka bitwa. Za dużo to oni nam nie zrobili z tego, co widzę. Zamknij. Skrzynia ze skarbem, trywialne. No właśnie, tu się dużo dzieje, cholera jasna. Ja już dawno nie grałem, słuchajcie, w tego let's playa. Kurde, muszę go sobie naprawdę odświeżać. Sprawdźmy, jaką ja mam armię. Eee, poważne. Za dużo nie mogę zrobić, czyli będzie trzeba prawdopodobnie wrócić do zamku. Co też, kurczę, niezwłocznie uczynię. Eee, w zasadzie to w zamku jestem już, to tak przy okazji. Za chwileczkę prawdopodobnie dostanę nowe i nowe jednostki. Również zbudujmy coś może, to byłby dobry pomysł. Niestety brakuje nam jednostek. Ok, portal miejski, umocnienia. Myślę, że umocnienia są dobrym pomysłem. Tutaj za dużo nie porobię. Ta pani sobie tutaj porządzi. Znaczy ta pani to prawdopodobnie zostanie wypuszczona za chwileczkę. No i posprawdzajmy, co to takiego możemy jeszcze zrobić. Możemy sobie jeszcze popływać tak naprawdę, zbudować statek. Pytanie, czy nam się to teraz opłaca, żeby odkryć jeszcze tą część mapy tutaj. No czemu nie? Czemu nie? Warto by było, zwłaszcza, że może nie w tej turze, tak? Pozbierajmy jeszcze troszeczkę jakby i wojska, żeby tam sobie poradzić w miarę dobrze. Eee, dokładnie tak zrobię.
No, szybciej, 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 turo. Mroczne elfy, elfy szczególnie widać nie szaleją w tym momencie. Tutaj jakiś stanął. Wprawdzie. Ale nie jest to prawdopodobnie jakiś szczególnie wymagający przeciwnik. No, jakoś długo się ładuje ta tura. Długo, długo, długo. Ja przy okazji zdradzę wam, że miałem szalony problem z tą, z tymi, z tymi i... E, no, co się dzieje, kurde, ładuj się szybciej. To nie twoja tura. Elfy jakoś się zwiesiły. No nie wierzę, nie wierzę naprawdę w to, co się dzieje. Czyżby gra się zwiesiła na turze? No to będzie jakiś koszmar to totalny. No ciekawe. Strasznie długo trwa. Czyżby jakiś bug kolejny na bugu? No niezwykle interesujące, naprawdę. No, tura trwa nieprawdopodobnie długo. Tu już zrobiliśmy pokusa mroku, znajdź azbest, Łyslot może zostać pokonany. A tura trwa nadal. Tura trwa nadal. No ładnie. W zasadzie nie ładnie, ale dziwnie. Ja postaram się wczytać grę jeszcze raz w takim razie. I zobaczmy, czy... Zobaczmy, czy coś to zmieni tak naprawdę. Czy tym razem gra się po raz kolejny wywali, czy nie. To bardzo interesujące jest, słuchajcie. Przy okazji niestety Heroesi są napakowani nieprawdopodobnie bugami. Wprawdzie najnowszy patch, ten patch dwa zero jeden bodajże taki numer nosi. Naprawił szereg błędów, które na przykład uniemożliwiwały wczytanie. Ja przez grę właśnie przez to nie grałem przez prawie tydzień czasu. Spróbuję w takim razie jeszcze raz to samo zrobić. I zobaczmy, czy coś się wydarzy, czy, czy dalej jest błąd. No jest błąd. Naprawdę jest błąd. To jest niesamowite. Haha. No nie wierzę.
Ok, zróbmy jeszcze jeden eksperyment. Przepraszam, że was tak zamęczam, ale pokazuję, w jaki sposób jest gra po prostu spierniczona, bo to tego nazwać nie można inaczej. Spierniczona tura, nic nie można zrobić, wszystko działa, a gra po prostu nie reaguje. Tura już powinna się skończyć, naprawdę. To nie może być tak, że ona trwa trzydzieści do pięćdziesięciu sekund. Zobaczmy, co uda mi się zrobić w tym momencie. Spróbujmy wczytać jakiś inny moment w takim razie. Zobaczyć, czy inna tora, tura się w tym wypadku wgra. Tam jest różnica trzech minut między nimi. Wczytajmy i zobaczmy, czy coś, coś, coś z tego wyjdzie, bo w innym wypadku po prostu nie będę mógł tej misji skończyć. No co zbytnio jakby dla mnie nie jest i atrakcyjne. Zapiszę grę po prostu na wszelki wypadek. S K zapisz. Otwórz nowy zapisz, tak. I spróbujmy teraz. No i słuchajcie, mam buga. Mam buga jak nic. Ale czym ten bug jest spowodowany, nie mam bladego pojęcia. Zobaczmy, czy tutaj będzie się działo to samo. No bardzo mnie to ciekawi. Słuchajcie, jak trzeba się nakombinować, żeby sprawdzić, czy bug faktycznie jest. Dobra. Tura gracza Mroczne Elfy. Odczekajmy, słuchajcie, trzydzieści pięć sekund. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Ja przepraszam was, że to nagrywam, ale chcę pokazać, jak potrafi być frustrujące i denerwujące tego typu i podejście. No człowiek traci po prostu totalnie serce do nagrywania w takich momentach. Przedziwna sytuacja, naprawdę. Przedziwna sytuacja.
No ale jak nic, słuchajcie, tak jakby sztuczna inteligencja przestała w tej grze istnieć. Jesteśmy na krańcu skończenia mapy i nic nie możemy zrobić. Nic, kompletnie. Bug za bugiem. Naprawił jeden bug, tymczasem tura, tura się nie kończy. A zbyt myśli ewentualnie celowo trzyma nas w niepewności, co by tu zrobić. Wkurzające to jest najdelikatniejsze słowo, które jestem w stanie w tym momencie użyć. Ok, zobaczmy jeszcze raz w takim razie. Wczytaj. Hmm, e, jeszcze inny zapis wczyta, może jakiś wcześniejszy. O, taki na przykład. Mimo to wczytaj. Sprawdźmy teraz. No i to samo prawdopodobnie. Naprawdę to samo, co jest strasznie denerwujące. Tak jakby gra całkowicie się wykrzaczyła. Dupa. Ja zrobię jeszcze jeden eksperyment, spróbuję w, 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 zrestartować mapę w takim razie. Bo widzę, że ten błąd po prostu jest no, koszmarny jakiś. Zestartujmy tą mapę, tak. Zobaczmy, czy coś to da.
Przedarłszy się przez blokadę orków i zwierz...
Pomińmy, sprawdźmy. Niech sobie pogadają.
Na przypływy sz...
Pomiń.
Gdyby nie rącze nogi fali...
Zobaczmy, czy podziała teraz i turowość. Tak, tutaj działa jakby, prawda? No i działa, słuchajcie, okej. Czyli tak, ja pokażę wam tego buga. Jak widać, tutaj niestety mapę należy zrestartować od początku. Poprzednie zapisy z racji błędu, który by się pojawił w grze, nie działają. Ja grę będę przechodził do tego momentu, który widzieliście. E, Ten element specjalnie Wam pokazuję, on jest dwunastominutowy, żeby Wam pokazać, jak durne potrafią być bugi i niepoprawienie ich przez twórców gry. Ja przypomnę, że ja tutaj miałem problem wcześniej, tydzień czasu nie ogrywałem, wprawdzie miałem trochę odcinków nagranych, dzięki Bogu mogłem im Wam pokazywać. Te bugi powodowały i brak możliwości dokonywania wczytywania gry. Gra przy wczytywaniu dokładnie tej misji, czyli sen jak śmierć niespokojny, czy jak ona się tam nazywa, po prostu była niemożliwa do zrobienia. Ok, więc ja zrobię taki eksperyment, że w tej chwili i grę celowo doprowadzę do momentu tego, w którym się znaleźliśmy w trakcie, w trakcie i e, w trakcie poprzednich odcinków, a to Wam pokazuję jako przykład, jak Ubisoft potrafi spaprać robotę. Dziękuję Wam bardzo, sorry za piętnaście minut. Jak tylko dojdę do tego momentu, nagram kolejnego let's playa, a to jest przykład, żeby pisać, żeby, żeby ich zawiadamiać, żeby komentować w taki sposób, który weźmie ich i zmusi tak naprawdę, bo inaczej tego nie można nazwać, bo wydajemy na to ciężkie pieniądze, zmusi do tego, żeby w dokładniejszy sposób testowali gry, a jeżeli nie są przygotowani do wydania gry, to niech wydają ją później. Przykładem tego jest znakomity Wiedźmin, który wyszedł praktycznie bez błędów, trochę później zepsuło te patche, no ale cóż, niestety. Tymczasem żegnam Was serdecznie i do zobaczenia w odcinku, kiedy będę kontynuował przygody. Miejmy nadzieję, że wtedy takich problemów nie będę miał. Był z Wami naprawdę rozzłoszczony wilk. Cześć!